Na początku narysować wszystkie siły, jakie działają każdy z klocków, zachować proporcje. Tak, na początku działa tutaj ciężar 2G, działa ciężar M1G, działają siły reakcji, siła normalna N, 1, N2 i pomiędzy działa siła naciągu. Wezmę T od tension. Jeżeli nie ma tutaj tarcia, no to raczej tyle. Tak, tyle. Co, jak, dlaczego? Oj. Co, jak, dlaczego? No tutaj nie ma co tłumaczyć. Mają masę, no to działa na nich ciężar. Tutaj N1 i N2 to jest z trzeciej zasady dynamiki. Tak? To ten klocek. Bardziej to prostopadłościan. A, dobra. Ten kawałek drewna naciska na stół, więc z trzeciej zasady dynamiki stół naciska na ten kawałek drewna. Nie rysuję tutaj, że tu też działa siła, dlatego bo miałem tylko na te klocki <clears throat> narysować siłę. No i tutaj na ciągu, tak można sobie to wyobrazić, że jak używamy siły na połączone dwa kawałki drewna, połączone nitką, używamy siłę, no to ta siła się naciąga i to będzie taka siła. To są zachować proporcje. No, przydałoby się zachować, ale tutaj trochę nie mam linijki. No, człowiek ma przynajmniej jedną wymówkę. Tak. Przejdźmy do podpunktu drugiego. Oblicz wartość przyspieszenia układu ciał i wartość siły napinającej nić. Podaj masę nici oraz opory ruchu. Opory ruchu, czyli takie jak tarcie na przykład i tak dalej, no to to pomijamy. Oblicz wartość przyspieszenia układu ciał i wartość siły napinającej nić. No to jeszcze wezmę tutaj, że to jest x, x są dodatnie tutaj. Możemy zaczynać rozwiązywać. To, co jest na osi Y, to nas trochę nie interesuje. Jakby były opory ruchu w postaci tarcia, to by nas interesowało, ale tutaj nie. Zajmijmy się najpierw tym tutaj układem. Tak, do tego klocka o masie M1. Na niego wzdłuż osi X działają tylko siła F i siła naciągu nici. Także to zapiszmy. Siła wypadkowa na niego to jest F minus T i to jest równa jego masie M1 razy przyspieszeniu. Druga zasada dynamiki Newtona.
Nie znamy T, nie znamy F, nie znamy T, znamy M1, a potrzebujemy obliczyć przyspieszenie. W takim razie potrzebujemy jeszcze drugie równanie, tak? Dwie niewiadome, to potrzeba dwóch równań. To mamy jeszcze drugi kawałek drewna. Na niego działa tylko wzdłuż dodatnich x-ów siła naciągu T. Jest równa jego masie M2 razy przyspieszeniu. Mamy dwa równania, możemy rozwiązać. Podstawiając T do pierwszego równania mamy, że F odjąć M2A równe jest M1A. No i stąd już łatwo można wyznaczyć, że przyspieszenie A równe jest F dzielone na M1 dodać M2. Jeżeli to podstawimy do kalkulatora, to to równe jest 1,5 metra na sekundę do kwadratu. Nie pytają nas, a nie, jednak pytają nas o siłę napinającej nić. No to jak pytają, no to podstawiamy to przyspieszenie tutaj i T równe jest M2 przez M1 dodać M2 razy F. Tak, podstawiłem to tutaj przyspieszenie do tego i tyle to jest równe. Można to M2 sprowadzić na dół, dzieląc przez M2 w liczniku i w mianowniku. I stąd wynika nam, że T jest równe 1 przez M1 przez M2 dodać 1 razy F. Tak nie trzeba, ja tak lubię sobie robić. Tutaj już można podstawić. Ja to już z przyzwyczajenia wolę tak sobie zrobić, ale to nie jest konieczne. No, jak podstawimy, jest równe tyle newtonów. Do następnego. Z Bogiem.